Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Every Tuesday at approximately 6:30 p.m., the Queen of the United Kingdom has a private audience with her Prime Minister. The meeting takes place in the private audience room located on the first floor of Buckingham Palace.
In this audience, Prime Ministers will fall under your spell.
Teatr w kinie. Spektakl Audiencja z Helen Mirren tylko w kinie Muza 27 września o godzinie 19.
Ponad 7-metrowa płaskorzeźba oraz dwumetrowy słup z czystej miedzi stanęły w legnickim rynku. Będą symbolizować obchodzone w tym roku 60-lecie Huty Miedzi Legnica. Imprezę uświetnił pokaz miedzianej mody oraz jarmark, na którym można było zobaczyć przeróżne sposoby wykorzystania tego metalu. Jubileusz był także okazją do rozmowy na temat przyszłości huty, która ma wkrótce zmienić profil swojej działalności.
By uwiecznić jubileusz i podkreślić wzajemne powiązania pomiędzy Legnicą i polską miedzią, w rynku odsłonięto tablice pamiątkowe w formie niezwykłej płaskorzeźby wykonanej z brązu i miedzi oraz blisko dwumetrowy słup wykonany z czystej miedzi.
Piękno tkwi, jak już dawniej Grecy wymyślili, w proporcjach, w prostocie, w liczbie, mówili o kanonach. Potem zaczęto to krytykować, ale dalej to piękno, które zostało, próba była zdewaluowania go w XIX wieku przez pojęcie brzydoty, ono jest, ono nie zniszczyło. To piękno musi być zawsze. Piękno powinno towarzyszyć sztuce, ale jakie ono jest, to już jest sprawa artysty.
Prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski podczas jubileuszu podkreślał, jak ważne dla miasta i jego mieszkańców jest funkcjonowanie Legnickiej Huty.
W tych dniach myślę, że jeszcze przekonujemy, co to znaczy mieć miedź, bo niewątpliwie mieć miedź to mieć też i to bogactwo, które gwarantuje i jest gwarancją stabilności rozwoju gospodarczego miasta, a przede wszystkim ludzi. Ona była też i źródłem utrzymania i całego potencjału gospodarczego wielu rodzin legnickich i mam nadzieję, że tak będzie w następnych latach.
I zmieniający się przemysł miedziowy, myślę, że i też wyznaczając określone role dla Huty Miedzi Legnica, zagwarantuje jej dalszy okres funkcjonowania.
Mówiono także o przyszłości legnickiej huty, która w najbliższych latach zmieni swoją technologię i przekształci się w nowoczesną hutę złomową. Będzie ona produkować nie tylko miedź, ale również inne metale, które dziś nie znajdują się w obszarze działalności KGHM.
Mamy rozpisany cały program, żeby żadnego naszego pracownika nie zgubić. Podkreślam, że z KGHM-u co roku odchodzi na emeryturę około 700 osób, a więc cały program rozpisany na 3-4 lata powinien zagwarantować jedną rzecz, że żadnego człowieka nie zgubimy. Będą propozycje przejścia do Huty Miedzi Głogów, jak również na inne oddziały należące do ciągu produkcyjnego KGHM, a więc wszyscy pracownicy otrzymają propozycję pracy w ciągu produkcyjnym KGHM.
Funkcjonowanie huty miało istotny wpływ na rozwój Legnicy. Prezydent miasta przypomniał, że to wokół niej powstawały inne przedsiębiorstwa i rozwijał się lokalny przemysł. To huta dała początek tak zwanemu hutnikowi, szkole średniej, która w tym roku obchodziła 50-lecie istnienia.
To było miejsce, które było, powiedziałbym, jeśli chodzi o całe Zagłębie Miedziowe, to takim miejscem czy rajem na ziemi, polskiej ziemi, bo rodzący się przemysł lata 50. Trzeba jakby sięgnąć do historii czasu, w którym to się dokonywało. 53 rok, przecież to było zaledwie 8 lat po zakończeniu II wojny światowej. Te ziemię odbudowywano, te ziemie jakby nabierały tej polskości, powrotu do macierzy i tutaj no, ze wszystkich stron Polski ściągali ludzie, bo tutaj, jak powiedziałem, to był ten obiecany raj.
Na jubileuszowym jarmarku można było zobaczyć, co powstaje z kruszcu wydobywanego w naszym regionie.
Sam jestem zainteresowany i na pewno za chwilę przejdę się po tych stoiskach, żeby zobaczyć, co można zrobić z tak pięknego metalu, jakim jest miedź.
Odsłonięcie pamiątkowej instalacji oraz miedziany jarmark zakończyły obchody 60-lecia Huty Miedzi Legnica.